Windows dwa tysiące. Nic dodać, nic ująć. A oto co przed nami. Idealna grafika podczas logowania się oraz doskonały dźwięk. No, tego nie można przeoczyć. No. Przy, przy okazji mamy świetny pulpit. Dobra, przejdźmy do tego, co najważniejsze. Dodano nową grę o nazwie Pinball. Można sobie grać godzinami. Ogólnie szczerze powiedziawszy, powiem, że ta gra jest bardzo, no, wciągająca. Naprawdę polecam tą grę wszystkim, którzy nie grali, a chcieliby spędzić trochę czasu przed kompem, a mają niestety za słabo. No, ale to tak tylko w przenośni. Jesteśmy w panelu sterowania, gdzie dodane zostały różne opcje. No, tych opcji jest naprawdę dużo. Wśród nich mamy użytkowników i hasła, gdzie można dodać użytkowników i zarządzać ich kontami, a nawet skasować. Oczywiście tu pokażę przykład, no, jak skasować. Oczywiście klikamy też na usuń i mamy skasowanie użytkownika. No, jeszcze jedna opcja mnie zainteresowała, czyli opcja oszczędzania energii, czy no ogólnie opcja energii. I można naprawdę wiele przestawić. Opcje folderów też mnie zaciekawiły. A przynajmniej, że można w Active Desktop zmienić sobie opcję widok folderu. Mamy też widok folderu na klasyczny możemy zmienić, albo na normalny. Też e, mamy coś takiego jak kliknięcie myszką. Otóż można ze standardowego kliknięcia dwa razy myszką zmienić na pojedyncze kliknięcie. No, ale po mojemu to jednak zmienię tą opcję, bo wygląda idiotycznie. Następne no to są opcje administracyjne, z których można skorzystać, jeśli się jest tym zainteresowanym. No, ja nie jestem, więc pominę to. Następną rzeczą to oczywiście jest tradycyjnie przeglądarka Internet Explorer, gdzie można przeglądać internet, ale zresztą chyba powinienem zmienić.
Niestety z każdym Windowsem będę musiał się przez to przedrzeć. Następną rzeczą to jest to, że nie musimy wchodzić we właściwości, by sprawdzić, ile mamy wolnego miejsca na dysku, bądź ile zajętego. A czy to różnica? No jakoś tak, bo mamy wszystko pięknie oznaczone we właściwościach, a tak to... Dobra, jesteśmy w sieci i tu mamy komputery wszystkie podłączone do serwera. Ja jeszcze pracuję na VMware, to mam tylko jeden. Następna opcja no to Entire Network, w której nie bardzo wiem, o co chodzi. Następne to jest dodanie sieci i naprawdę nieźle się przydaje. Następne to są dokumenty, a poza tym obrazek w tych dokumentach, który można odpalić przez przeglądarkę, program odpalający obrazy, czyli Imaging, czy jakoś tak, oraz Imaging Preview. No, naprawdę nieźle się prezentuje. Szkoda to tylko, że mam takie kolory zryte. Dobra, tym sposobem kończymy i przechodzimy do ogólnej oceny. Otóż system ma bardzo dużo zmian. No, naprawdę nieźle. Po mojemu to jest nawet dobry, bo niestety nie można pewnych rzeczy zrobić. A mówiąc pewnych rzeczy, to granie w gry. Ranga dobry, a w następnym odcinku prawdopodobnie będzie Windows X P. Nie, nie prawdopodobnie, tylko będzie X P, więc zapraszam. Ja się odmeldowuję, czołem.